Brawa! Brawa dla
Leonardo da Vinci lodów, proszę Państwa.
Olka, ile, ile założyłeś startupów, ile upadło, ile przetrwało?
Przetrwały trzy, e, czyli jest dobrze.
Ale to czekolada, lody i co? Nie.
E, aplikacja do, do zarządzania, do, kre-, do kreowania wy-, wycieczek, do wspierania, e, firm wycieczkowych. E, no i przede wszystkim, e, ta, która najnowsza, czyli do projektowania lodów. No i Zgorzelec Info to taka, mm, to aplikacja, lokalny portal internetowy, który już nie jest moją własnością, bo dwa lata temu go sprzedałem jako rozpędzoną firmę. E, natomiast to mi pozwoliło realizować już się dalej, e, z tymi pasjami.
A, czyli różne, różne branże, przeróżne nawet, no ale dobrze, skąd czekolada?
Zaczęło się od tego, że, e, ch-, zasmakowała nam bardzo jedna czekolada i chcieliśmy, e, strasznie ją mieć, ale minimalne zamówienie to było sto pięćdziesiąt kilo.
Mhm.
Więc pomyśleliśmy, czemu nie? Zamówiliśmy ją i po chwili stwierdziliśmy, że coś z tymi sto czterdziestoma dziewięcioma kilogramami trzeba zrobić.
Aha, czyli po kilogramie już, już mieliście dość?
Tak, <laughs> tak. I wtedy zaczęliśmy szkolenie pod kątem, e, czekolady. E, szło bardzo dobrze, e, było duże zainteresowanie. Mieliśmy w Zgorzelcu, e, też akurat wolny lokal, więc stwierdziliśmy, że otworzymy pijalnię czekolady i okazało się, że to był bardzo fajny strzał w dziesiątkę. E, tym bardziej, że podeszliśmy do tematu zupełnie inaczej. Pewnie zazwyczaj jest tak, że jak ktoś jest nowy z branży i jakby chce coś stworzyć nowego, to tak było u nas, dlatego że my wciągamy klientów w świat czekolady w zupełnie inny sposób, e, oprowadzamy go, e, mówimy coś więcej na temat te, <clears throat> tej czekolady, e, mówimy o jakich wers-, jakie wersje mamy, jaką konsystencję, jaką chce kremistość i tak dalej, czyli staramy się to, się to jemu wszystko pokazać, żeby wciągnąć i zoptymalizować te doznania smakowe, żeby to nie była jedna taka, e, jakaś jed-, jedna czara, w której jest czekolada, że nalejemy i podamy, tylko każda u nas czekolada jest przygotowana indywidualnie.
Każdy ma inną. No dobrze, czekolada uzależnia. A lody? Skąd lody?
No bo sezon na czekoladę nie trwa wiecznie. E, Zaczęło się, e, zaczęliśmy to odczuwać w pierwszym roku, kiedy okazało się, że liczba klientów nam spadła, no więc szukaliśmy pomysłu na rozwiązanie problemu. Wtedy ja zacząłem, e, szukać osób, które byłyby w stanie mnie nauczyć, e, tego fachu. Jest to niestety trudne w Polsce, do, tej, do teraz było to praktycznie, e, no graniczyło z cudem, bo nikt nie chciał dzielić się tą wiedzą. A jeżeli były szkolenia, one zazwyczaj były oparte o proszki i, e, pasty smakowe. Takie, które, które powodują, że no, my mamy podbite mocno kubki smakowe tymi aromatami, e, a tak naprawdę to warto sobie, żeby każdy odpowiedział na pytanie, czy jak smakowały mu kiedyś lody, to zapytał się, jakie są składniki, czyli sprawdzał, czy co je, co wie, co je. No i zaczęło się od tego, że zacząłem się uczyć, zacząłem szukać jakichś rozwiązań. Analizowaliśmy te nauki, która, które przekazuje Szkoła Bolońska. Analizowaliśmy prace, e, naukowe.
różne jakieś polskie, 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 amerykańskie na temat zamarzania i tak dalej, bo okazało się, że w lodziarstwie największym problemem jest to, żeby lody były plastyczne. Żeby nie trzeba było ich dłutkiem skrobać, albo jedne są za plastyczne, drugie są za mało plastyczne, więc te zależności między składnikami są niesamowite. I tak się narodził pomysł, a mój przyjaciel, który wspiera mnie od dwudziestu lat w aplikacjach internetowych, takich webowych, tym razem też nie, nie odmówił i powiedział, że fajnie, okej, zróbmy to i tak wyszło.
I tak się pojawiła ta sztuczna inteligencja. Ja tak jeszcze tak przejrzę tak wzrokiem po sali. Czy ktoś z Państwa w domu próbował robić lody? Śmietana, cukier i coś tam? Ja próbowałam. Komu nie wyszło? To, to mi też. Czyli ta aplikacja jest potrzebna, ale też rozumiem, że to odejście od proszku, od tych past smakowych, czyli ten najprostszy pomysł, jak otworzyć biznes. Kupuję gotowy patent, to jest proszek, to jest pasta, pan to zmiesza i wychodzą orzechowe takie, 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 tak?
Tak, można, można powiedzieć, że to jest taka swojego rodzaju patologia, która, którą mamy, z którą mamy do czynienia, dlatego że dużo firm lodowych mówi, że tu macie proszek, tu macie pastę, zmieszajcie sobie to i będzie super. A jeżeli ktoś chce od tego odejść, to mówią, jak pójdziesz na swoje, zobaczysz, na kolanach do nas wrócisz i będziesz prosił, żebyśmy ci sprzedawali proszki. No i my jesteśmy niejako odpowiedzią na to, że to wcale nie jest takie trudne, dlatego że dzięki temu pomysłowi na to, w jaki sposób zaprojektować lody, jak prosto można to zrobić, bo tam mamy suwaki, na które mamy wpływ, to jest, to można porównać do łamigłówki, czyli takiej zwykłej, zwykłej łamigłówki, w której, w której mamy jakieś zadanie do wykonania i nie musimy znać zaawansowanych wzorów na y, frakcję lodu, czy na jakieś inne skomplikowane rzeczy, tylko możemy sobie suwakami sprawdzać, na co wpływamy i od razu zrobić to w taki sposób, żeby sztuczna inteligencja podpowiedziała, czy te lody będą plastyczne, czy będą miały napowietrzenie, czy będą, czy smak się będzie utrzymywał długo i tak dalej, i tak dalej. Czy słodycz w końcu będzie inna, dlatego że na, polskich, na polskim rynku nasi klienci, to, to już jest takie dosyć mocne stwierdzenie, nie lubią słodkich lodów. Bo okazuje się, że lody te, które przywędrowały do nas z Włoch yy, i są serwowane w wielu miejscach w Polsce, one są super słodkie. Kto pił, kto pił kawę bez cukru i zaczął pić i konsekwencje tą utrzymał, wie, o czym mówię. Czyli teraz jest w stanie docenić każdy aromat kawy, każdy aromat ten, który się pojawia. To samo jest w lodziarstwie. Także jak przyszła do nas pani i powiedziała, to taka ciekawostka, i ja zrobiłem lody ze świeżego ananasa. Przepyszny smak, super fajny, dojrzały ananas. Powiedziała, no wie pan co, fajne, tylko tak mało ananasa w ananasie. I ja mówię, tak, bo nie ma pani aromatów, to jest natura. Właśnie tak smakuje natura.
No właśnie, dobrze, czyli pan odpowiedział i na potrzeby konsumentów, bo nie chcemy tych, tych proszków. To pewnie o to też pytają, czy tu jest śmietana, czy tu jest tru-, truskawka i co tam jest.
Tak.
Ale też rozumiem, że i na potrzeby innych przedsiębiorców, Którzy chcą, żeby byli, było prościej. Pan na suwaku pokazuje też, że jest taniej. Z prawdziwej śmietany, z prawdziwej truskawki.
Tak. Mhm. Tak, tak, składniki są y, dosyć podobne, bo i śmietanę i tu czasem, no często używamy y, w jednym i w drugim procesie, natomiast sam, y, sama baza, ta, którą jako proszek dodajemy, czy później właśnie pasty smakowe, y, no to one kosztują. I czasem można nie trafić, czasem właśnie ta, to zalega później na półce, trzeba wyrzucić. Natomiast tu wchodzimy do sklepu, ja właśnie to pokazuję moim kursantom, że wchodzimy do sklepu, widzimy pomarańcze, kupujemy pomarańcze, sprawdzamy, ile ich potrzebujemy, robimy lody. Idziemy, mamy cytrynę, mamy pomarańcze, mamy świeżą miętę. Dzisiaj będzie okazja spróbować, jak pięknie potrafi zagrać cytryna z pomarańczą i ze świeżą miętą w lodach. One, nie, one są bez mleka, ale one nie są takie, jak, jak my znamy sorbety, z kryształkami lodu i tak dalej. One muszą być kremowe. No i coraz więcej firm właśnie chce iść w tym kierunku. To widać bardzo mocno choćby dlatego, że no na naszej, na naszej aplikacji tak w ogóle pracuje mistrz Polski Tomek Szypuła, który ostatnio dostał też wyróżnienie. Jest naszym ambasadorem marki. On też pokazuje, w jaki sposób pracować na tej aplikacji, prowadzi szkolenia. We Wrocławiu mamy nawet firmę, którą też wspieramy aplikacją. To jest Krasnolud, wasza lokalna, lokalna firma. Co więcej, oni robią naprawdę naturalne lody. Nawet marcepan przygotowują sami, więc naprawdę ten smak oni potrafią wydobyć.
Ale to muszę spytać, yy, mam nadzieję, że pan odpowie szczerze, to, to na czym pan teraz zarabia? Na tej czekoladzie, na tych lodach czy na tej aplikacji?
No tak. No na wszystkim po trochę. No w tej chwili skupiliśmy się bardzo mocno na, na aplikacji, dlatego że zrobił się tak naprawdę boom. Yy, czyli my pokazując to, że można w bardzo prosty sposób zaprojektować sobie lody, dużo firm od razu chce na to przejść, bo my wspieramy nie tylko projektowanie, ale też yy, yy, produkcję, yy, zarządzanie kuwetami, yy, czy nawet wartości odżywcze, bo coraz więcej widać tego trendu w klientach, że oni chcą mniej słodkie lody, chcą lody bez cukru, a propos cytryna z pomarańczą będzie bez cukru, chcą lody, bo jest na ksylitolu, chcą lody wegańskie, chcą lody ketogeniczne, więc to nie jest żaden problem, żeby zrobić coś takiego, bo to są zwykłe cukry, które mają jakieś właściwości, a my po prostu plusem, minusem możemy zobaczyć, jak wpłyniemy na te lody.
Dobrze, i pewnie wszyscy myślą, co to za dwa kubełki i o co tu chodzi?
No tak.
O co im chodzi?
No bo przy okazji jestem trochę wynalazcą i bardzo lubię usprawniać procesy. I to jest jedna z takich rzeczy, którą ostatnio no, wynaleźliśmy z moim kolegą, ale w sumie to rodzina tutaj siedzi i tak dumnie nagrywa. To jest kuzyn, który jest inżynierem i wspólnie udało nam się zrobić, znaleźć rozwiązanie na problem lodziarni, ponieważ bardzo dużo lodziarni pracuje właśnie na takich kuwetach kubełkowych. I problem jest taki, że panowie nie mają problemu, bo można sobie wyciągnąć. Teraz dodajmy do tego sześć kilo. Się okazuje, że to dosyć dużo waży. Jeżeli panie mają paznokcie, to ciężko wyciągnąć taką kuwetę, zwłaszcza z dolnej części. No więc te kuwety spadały, rozbijały wszystko i jest zmrożone zimno dodatkowo.
Wszystko jest zmrożone, zmrożone.
Panie nie lubią zimna zazwyczaj, więc te kuwety spadały i one powodowały różne szkody nie tylko dla sprzętu, ale też dla paznokci, dla ścięgien i tak dalej. No i my wymyśliliśmy Taką rzecz, która przypomina trochę kastet, ale jest bezpieczna. To jest taki chwytak do lodów, czyli my powodujemy, że wkłada się to do środka, zwalnia spust, wyciągamy sobie to do góry i problemu nie ma i można pewnie przenieść sobie kuwetę. Natomiast, co jest ciekawe, ja szukałem, bo ja chciałem to kupić. I tego nie ma na świecie. I okazało się, że przez przypadek znalazło się rozwiązanie problemu. No i w tej chwili właśnie mamy na to, na to urządzenie też dosyć duże zainteresowanie. Natomiast tutaj rozwiązaliśmy jeszcze przy okazji jeden problem, dlatego że często jak chcieliśmy przenieść dwie kuwety, trzeba było otworzyć drzwi. No nie możemy położyć kuwety na, jedna na, na, na ziemi, bo wtedy kładąc w ten sposób, ta druga kuweta już będzie miała piasek.
Nie no, sanepid pewnie.
Sane oczywiście. I dlatego nie możemy ich położyć na ziemi. Co w takiej sytuacji, to ja już teraz pokażę. Bierzemy sobie dwie, yy, dwa takie chwytaki.
Na co dzień w cukierni nie mamy mikrofonu, więc radzimy sobie tak bez.
I wysu- wysuwamy.
Aha, i podchodzimy do tych drzwi, wysuwamy.
Tak, podchodzimy do drzwi, wysuwamy. Można szczepić, otworzyć drzwi.
I otwieramy drzwi. No i proszę. No i proszę, słuchajcie, proszę Państwa, brawa! Brawa dla...
Dziękuję.
Leonardo da Vinci lodów, proszę Państwa.
Otóż to, brawa dla wynalazcy, producenta lodów, czekolady i jak widzicie Państwo, poszukiwacza trendów, ale z taką odwagą, że rzeczywiście cokolwiek się nie zmienia, podchodzę, wdrażam. Olku, czy dobrze byś się czuł w każdej branży?
Jeszcze nie próbowałem wszystkich, ale no lubię wyzwania. To jest, to jest tak, że zawsze jest chyba tak zresztą, że jeżeli ktoś wchodzi jako nowy do branży, to jest w stanie coś fajnego wymyślić, bo on nie myśli szablonowo. Więc jeżeli ktoś ma otwartą drogę, głowę, mi się, mi się wydaje, że każdy jest w stanie, jeżeli chciałby coś zmienić, tym bardziej, że my przyzwyczailiśmy się do modelu, w którym nasza praca trwa naprawdę czasem długo. Natomiast jeżeli ktoś chciałby zaryzykować kiedyś i faktycznie pójść w kierunku y, takiego no, rzucenia się w przepaść, zobaczymy co będzie, no to naprawdę jest w stanie dużo fajnych rzeczy zrobić, bo to zmusza.
Ja, ja tak patrzę jeszcze tutaj na wsparcie, które filmuje, który pomógł również w wynalazku, ale też ten kolega koder, tak? Od, od iluś lat, który pomaga w wielu aplikacjach, czyli, czyli warto utrzymywać te przyjaźnie i więzi rodzinne, zapraszać do tych, do tych tematów rodzinnych.
Tak, tak, mój przyjaciel, tak, tak.
My z Olkiem zapraszamy jeszcze do wózka z lodami w tej strefie cateringowej. Tam jest małżonka, jak ma żona na imię? Bo nie...
Justyna?
Justyna. Pozdrawiamy Justynę, nas słyszy może za kotary. My tam zaraz przybędziemy. Zostawcie dla mnie chociaż gałkę śmietankowych. Są? Są.
O, bardzo dobre.
Są, bo to jest podstawa. Chyba się naj, najbardziej sprzedają.
I to jest ciekawostka, możemy o tym powiedzieć, bo tutaj musiałem zaprojektować lody śmietankowe idąc na kompromis.
Nie.
Dlatego, że mamy część klientów, która je cukier i część klientów, która nie je cukru. I musiałem znaleźć granicę pomiędzy jednymi a drugimi, żeby ci, co nie jedzą cukru, mówili, że fajne, ale trochę za słodkie, a ci drudzy fajne, ale mogłyby być słodsze. Więc to jest właśnie ta granica.
Czyli człowiek, który zmienia jeszcze przyzwyczajenia. Brawa, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Aleksander Pitura.